Cześć wszystkim, witam was w pierwszym odcinku, e, na pierwszym odcinku z gry Słodki Flirt na moim kanale. Um, no więc tak, zdecydowałam, że nagram tę grę. No, jak ktoś nie wie, o co w tym chodzi, to są po prostu takie... E, no to jest taka gra, gdzie tworzymy jakąś postać. No i tam przechodzimy takie... E, jesteśmy w liceum i przechodzimy po prostu... Przechodzimy odcinki. No i tam mamy flirtować z, z chłopakami, no o to chodzi. No, no więc tak, trzeba najpierw stworzyć postać. Ogólnie jestem tutaj zarejestrowana już, tylko muszę zmienić <clears throat> um, no, wygląd twarzy. Okej. Włosy i będą takie. Kolor. Zawsze z tym mam problem, jaki kolor dać, ponieważ dużo mi się podobają kolorów. Ogólnie to mam kilka kont w sumie na tej, w tej grze. Więc um, tego tutorialu to po prostu sama sobie przejdę i, i no, no i wrócę, jak przejdę ten tutorial, bo wtedy to by za dużo czasu zajmowało. Nie wiem, kurde, który kolor. Um, niech będzie ten już. <clears throat> No, takie oczy mogą być. Chociaż kolor włosów. Nie no, dobra, niech będzie ten. Znak zodiaku. Um, gdzie jest mój o tu? Zatwierdź. <clears throat> Okej, to jest um, no, prezentacja reguły gry. No więc dobra. No, ja jutro przyjdę i zaraz będę. Um, no, okej, już jestem. No i mamy odcinek już pierwszy. Okej. Dzień dobry, Myszaku. Witam, witaj w liceum Słodki Amoris. Mam nadzieję, że szybko się zaklimatyzujesz w nowej szkole. Jest, ja to ściszę. Dobra, wszystko ściszę, dobra. Ja dalej. Rada ci się spotkać z Natanielem, głównym gospodarzem szkoły, który sprawdzi, czy teczka z twoimi dokumentami jest kompletna dalej. W tej chwili powinien być w pokoju gospodarza. Idź od razu się spotkać z gospodarzem z wizytą. <clears throat> Dobra, pójdę od razu. Hej, Nataniel, tutaj dzień dobry, szukam głównego gospodarza. Cześć, nie widziałeś gdzieś może Nataniela w okolicy? A, no, no.
A, przywitam się grzecznie może. Dzień dobry, to ja jestem Natania, potrzebuję czegoś. Dyrektorka kazała mi się z tobą spotkać w sprawie mojej teczki z dokumentami. A, musisz przyjść moją teczkę z, teczkę z dokumentami. Dyrektorka kazała to zrobić. No, nie, może to. A. Och, jesteś nowy, oczywiście, że przyjrzę twoje dokumenty. Odwraca się i szpera w swoich papierach, potem wraca do mnie. <clears throat> W sumie to brakuje kilku rzeczy w twojej teczce. Okej, dobra, już jestem, musiałam na chwilkę przerwać. Dobra, co on tam mówi? W sumie to brakuje kilku rzeczy w twojej teczce, potrzebujesz jeszcze zdjęcie do dokumentów, dwadzieścia pięć opłaty na zateczkę. Dobra, dalej. No dalej. <laughs> Już kurde, no. Coś się zacięło. Ech. Okej, dobra. Um, dalej już, bo coś mi się przez to z internetem zawiesiło, ale to nieważne. <clears throat> A co najważniejsze, wygląda na to, że zapomniałeś dołączyć formularz z podpisem swoich rodziców, musisz go dostarczyć. <clears throat> To chyba nic poważnego, w końcu to tylko papiery. Jesteś pewna, sama przy, przygotowałam wszystkie dokumenty. Okej, w takim razie zostawiam ci to wszystko i przyjdę, kiedy będę miała pozostałe dokumenty. To chyba nic poważnego. <laughs> Wywraca oczami, nawet jeżeli ci to nie obchodzi, to brakujące dokumenty w żaden magiczny sposób same się nie pojawią w twojej teczce. <laughs> Dalej. Przyjdź do mnie później i tak upewnię się, aby twój for- formularz nie zgubił się wśród innych papierów. Zakończ rozmowę. <clears throat> um, co miałam? Aha, to zdjęcie do tych dokumentów. Dzień dobry, jestem nowa, szukam kogoś, kto mógłby mi pokazać szkołę. Dzień dobry, jestem nowa. Cześć. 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 Um, dopiero co tutaj przyszłam, więc zwiedzam szkołę. Spoko, idź zwiedzać. <laughs> No to pa. O. <laughs> Hej, mysza. Ku, jak leci. Co ty tutaj robisz? Spoko, a ty jak to się stało, że tutaj jesteś? Co ty? Co ty tutaj robisz? Dowiedziałam się, że się przeprowadzasz i poprosiłam o przeniesienie do tej samej szkoły co ty. Mam nadzieję, że się cieszysz. Naprawdę to miło. Zakończyłeś już wszystkie formalności związane ze zmianą szkoły. Ech, no super, ale mam jeszcze kilka spraw do załatwienia. To nie masz ale długo jeszcze będziesz za mną wszędzie łazić. Um, Ech, no super. Ach tak, powiedz, gdybyś potrzebowała pomocy. Dobra, to pa. <clears throat> Och, mysza. Ku, zapomniałam ci powiedzieć, przykro mi, ale w końcu nie możemy zapisać cię do tej szkoły. To żart. Co, dlaczego, co takiego zrobiłam? Kapisz sobie, nie ma takiej opcji, żeby nie przyjechać do tej szkoły. To żart. Ach, zgadła się. Hahaha, słaby ten twój żart. Chyba nie jesteś zbyt dobry w opowiadaniu dowcipów. Ha, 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 ale to nie jest śmieszne, przestraszyłaś mnie. No, niech będzie to. <clears throat> Ha, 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 wybacz, następnym razem postaram się bardziej. <clears throat> um. Hej, moja kochana, wszędzie cię szukałam. Titi, co tutaj, co tu robisz? I, i to na dodatek w takim stroju. Pomyślałam, pomyślmy, jestem twoją opiekunką i wróżką. Trzymaj tu prezent dla ciebie, który pomoże ci w poszukiwaniu miłości, miłości, pięknej miłości. W, w, moim, w moim poszukiwaniu czego, ale co? Już odleciała. <clears throat> Przedmiot naszyjnik Explorer został umieszczony w twojej szufladzie lub szafie. Okej. <clears throat> Okay. A więc odnośnie twojej teczki uzupełniasz dokumenty. Nie miałem jeszcze czas sprawdzić, czy twój formularz gdzieś jest, w razie czego zajrzyj później. Okej. Daj mi chwilę spokoju z tymi dokumentami, gadasz tylko o papierach. Zawsze jesteś taki sztywny, zdecydowanie nie jesteś zbyt zabawny. Daj mi chwilę spokoju z tymi dokumentami. Mówię to dla ciebie, nie przychodzi się później skarżyć. Jestem pewna, że jak chcesz, to potrafisz być zabawny. Przepraszam, nie chciałam cię obrazić. Może jak połkniesz klauna, to ci pomoże. <clears throat> Przepraszam, nie chciałam cię obrazić. Masz rację, następnym razem bardziej się postaram. Zakończ rozmowę. A jak w sumie to nie powiedziałaś mi, czy odnalazłaś moją teczkę, czy nie. W sumie to nie się zawieszyła wśród innych papierów, ale odłożyłam ją na bok. Trzymaj. A wiesz, mogę ci zrobić swoje zdjęcie. Możesz pójść na bazar, znajdziesz tam automat do robienia zdjęć. Masz może pieniądze? Nie, przecież pieniądze mam. <laughs> Dobra. O nic więcej nie pytasz. <clears throat> Na miasto, okej. Na bazar. Zdjęcie kup. Okej, mamy zdjęcie. I teraz... <clears throat> um, tak, teraz um, mamy już wszystko. Tak, chyba tak. Okej. W sumie to powiedz mi... Nie. Cześć, jesteś nowa, tak nazywam się Irys, będziemy razem chodzić na lekcję. Cześć, jestem Myszaku. Miło mi, Myszaku, mam nadzieję, że będziesz się tutaj dobrze czuła. Do zobaczenia później. <clears throat> Dziękuję, do zobaczenia.
Ha, to ty jesteś Tanio.
Tak, cześć.
Pewnie mamy szczęście do nowej dziewczyny, prawda dziewczyny? Ha, ha, ha.
Auć, popchnęło mnie, gdy przychodził. A.
O, panienku, udało ci się dokończyć wszystkie formalności.
Tak, oto moja teczka.
Zobaczymy, nie, nie przyjmuję takich latających kartek. Znajdź przynajmniej jakiś spinacz, zepnij dokumenty i wróć do mnie.
Okej. Ken, masz, ma, masz przy sobie spinacz do papieru? Nie mam, ale jakiś, ale jak jakiś znajdę, to ci dam. O, tu jest, dobra.
To twoja uzupełniona teczka. Zobaczymy, proszę, podaj mi ją. Tym razem wszystko się zgadza. Od teraz oficjalnie jesteś uczennicą liceum Słodkiej Amoris. Lekcje już się skończyły. Możesz iść do domu. Do widzenia. Do widzenia.
Miszaku, poczekaj, nie miałam czasu cię odprowadzić, oprowadzić po liceum, ale mogę przynajmniej ci pokazać bibliotekę, jak chcesz. Okej, czemu nie? Przygotuj się na spotkanie i wybierz fajny strój. Okej. Chodziłam z Natanielem po różnych korytarzach, wyjaśnił mi, że czasem wstęp jest zarezerwowany tylko dla uczniów, którzy szukają informacji do realizacji różnych projektów i prezentacji. On może tu, tu przychodzić, kiedy chce, bo jest głównym gospodarzem. Zobacz. O. <clears throat> Szczerze to nie wiedziałam, że jest tutaj biblioteka. Widać, że on lubi to miejsce. Zakończ odcinek. Okej, teraz może pójdę do mieszkania. Wam pokazać ten naszyjnik. Okej. Gdzie jest ten naszyjnik? Tutaj? Nie, bo są pierścionki, to nie. Um, tu. <clears throat> Peruki, co to jest? Jakieś puste. O, jest i naszyjnik. Okej, zatwierdzę go. Twarz. Nie, tutaj jest nadal to samo. <clears throat> O, mój faceci. Nataniel sympatia dziesięć, Kastiel sympatia pięć, Ken sympatia minus trzy. Ken, którego prawdziwe imię to Kentin, wydaje się być bardzo, zako- za- bardzo zakochany i niespecjalnie się z tym kryje, jest bardzo miły i uczony, ale także trochę natrętny. Uwielbia czekoladowe ciasteczko, nienawidzi ostrego jedzenia na ryb. Dimitri, sympatia zero. Postać, która pojawia się w odcinku demonstracyjnym w specjalnym odcinku Halloween dwa tysiące jedenaście. O, z Natanielem najlepiej. Ocena pięć gwiazdek. Ken.
No nie wiem, tak na trójkę. Kastiel. No, czwórka. Um, Dimitri to go nie ocenię, bo nawet nawet go w ogóle, no, był tylko w tym domu stracyjnym. Okej. Pójdziesz do mieszkania. I to jest telefon. <clears throat> Nie masz nowych wiadomości, okej. Okay. Um, moje zadania. Aha, to są te te. Dobra. Okej, no to ja się już z wami żegnam. To by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnych. Cześć!